Co siódma osoba po 60 roku życia doświadcza przemocy ze strony bliskich lub opiekunów. U ilu Twoich pacjentów przyczyną dolegliwości może być przemoc? Czy zastanawiałeś się nad tym? Zdrowotne skutki przemocy są szczególnie dotkliwe dla osób starszych, gdyż częściej niż młodzi na problemy psychiczne reagują dolegliwościami somatycznymi. To ci pacjenci, którzy wielokrotnie przychodzą z tym samym problemem, u których nie skutkują leki, nie stosują się do zaleceń lekarzy, wyolbrzymiają dolegliwości, wymuszają kolejne skierowania do specjalistów i na badania oraz recepty. Zastanów się, ilu masz takich pacjentów. Starsi doświadczający przemocy cierpią na depresję, zaburzenia snu, stany lękowe, wysoki poziom stresu, są częściej niedożywieni i bardziej narażeni na upadki, co znacznie pogarsza ich zdrowie i wpływa na proces leczenia. Najczęstsze formy przemocy wobec starszych to przemoc psychiczna, ekonomiczna i zaniedbanie. Zdarza się też przemoc fizyczna i seksualna. Sprawcami najczęściej są członkowie rodziny, mąż, żona, syn, córka, wnukowie lub opiekunowie. Osoby starsze rzadko mówią o swojej sytuacji wprost, boją się i wstydzą, szczególnie gdy sprawcami są osoby najbliższe. Dlatego trudno dotrzeć do nich z pomocą. Badania pokazują, że lekarze podstawowej opieki zdrowotnej są często jedynymi osobami, z którymi seniorzy utrzymują regularny kontakt. Starsi z kolei mają zaufanie do lekarzy i są skłonni poruszać z nimi intymne tematy. Co więcej, osoby krzywdzone często szukają pomocy u lekarzy, nie mówiąc wprost, jaki jest ich problem. Od mądrości i wrażliwości lekarza zależy, czy uzna, że realną przyczyną dolegliwości pacjenta może być przemoc. Gdy lekarz podejrzewa, że w rodzinie osoby starszej dzieje się coś niepokojącego, co może mieć wpływ na jej stan zdrowia, często brakuje mu odpowiednich procedur i narzędzi, czasu i wsparcia w instytucjach socjalnych, by podjąć skuteczną interwencję. EASI to proste narzędzie dla lekarzy, które pozwala w krótkiej rozmowie z pacjentem oszacować ryzyko przemocy. Może być stosowany na szpitalnych oddziałach ratunkowych, w placówkach podstawowej opieki zdrowotnej i na oddziałach szpitalnych. Narzędzia EASI i FORP są wzajemnie komplementarne. Optymalnym rozwiązaniem jest zastosowanie obu narzędzi do diagnozowania stanu zdrowia tego samego pacjenta. Wstępne badanie formularzem EASI, a następnie szczegółowa diagnostyka formularzem FORP. Kiedy zastosować formularz? Stosujemy go do diagnozowania pacjentów, wobec których na podstawie rozmowy, wyglądu i zachowania pacjenta lub osób trzecich, np. członków rodziny, zachodzi podejrzenie, że mogą doznawać przemocy. Wskazaniami do badania mogą być np. niepokojący sposób zachowania, np. osoba wylękniona, nie utrzymująca kontaktu wzrokowego, ubiór nieadekwatny do sytuacji i pory roku, ślady na ciele mogące świadczyć o przemocy fizycznej.
Dla kogo przeznaczony jest formularz? Dla pacjentów posiadających prawidłowe funkcje poznawcze, czyli rozumiejących znaczenie słów i zadawanych pytań. Formularz można zastosować dla osoby, u której stwierdza się łagodne zaburzenia poznawcze, MCI, ale nie dla osób z otępieniem. Przed zastosowaniem formularza zaleca się zbadanie pacjenta testem MMSE. Jeśli nie ma takiej możliwości, lekarz dokonuje oceny na podstawie obserwacji i rozmowy z pacjentem. Warunki prowadzenia rozmowy. Udział w badaniu jest dobrowolny i nie wymaga uzyskania pisemnej zgody pacjenta. Wypełnienie formularza powinno odbyć się w okolicznościach zbliżonych do nieformalnych. To powinna być zwyczajna, naturalna rozmowa w warunkach gwarantujących pacjentowi poczucie bezpieczeństwa, poufności i intymności. Badanie należy potraktować jako element diagnozowania stanu zdrowia pacjenta. Lekarz może rozpocząć rozmowę na przykład w ten sposób. Niepokoi mnie kilka rzeczy w pani sytuacji, więc chciałabym zadać kilka pytań. Pytania dotyczą ostatnich 12 miesięcy. Formularz powinien zostać wypełniony na podstawie rozmowy z pacjentem. Kluczowe jest uzyskanie odpowiedzi na wszystkie pytania w kolejności wynikającej z formularza. Możliwe odpowiedzi to tak, nie lub brak odpowiedzi. Jak wypełnić formularz? Pytania od pierwszego do piątego są skierowane do pacjenta. Na pytanie numer 6 odpowiada lekarz. Uwagi dotyczące badania lekarz może zanotować w części Uwagi lekarza. W zależności od uzyskanego wyniku lekarz powinien podjąć odpowiednie kroki opisane w procedurze postępowania. Zielona procedura. Jest wdrażana, jeśli udzielono wyłącznie odpowiedzi nie i lub brak odpowiedzi na pytania od drugiego do szóstego. Lekarz powinien wyjaśnić pacjentowi wynik oraz krótko podsumować formularz. W uzasadnionych przypadkach monitorować sytuację pacjenta, gdyż jednorazowy ujemny wynik nie zawsze wyklucza, że dany pacjent doznaje przemocy. Ponownie wypełnić formularz po kilku tygodniach. Lekarz może zadać niektóre pytania innymi słowami lub poprosić innego lekarza o ponowne badanie. Pomarańczowa procedura jest wdrażana, jeśli udzielono przynajmniej jednej odpowiedzi tak na pytania od drugiego do szóstego. Oznacza to, że istnieje ryzyko, że dana osoba może doświadczać przemocy. Lekarz powinien dodatkowo zdiagnozować pacjenta pod kątem doznawania przemocy, omówić wynik badania i dopytać o udzielone odpowiedzi tak, przekazać materiały informacyjne i zmotywować pacjenta do skorzystania z pomocy, odnotować wynik badania oraz podjęte działania w dokumentacji medycznej, dopytać, czy przemoc nadal występuje i uzyskać informację, czy pacjent podjął jakiekolwiek działania. Jeśli pacjent jest osobą niesamodzielną, należy zgłosić podejrzenie występowania przemocy do właściwego ośrodka pomocy społecznej lub pracownika socjalnego zatrudnionego w placówce.
Jeśli zagrożone jest życie lub zdrowie pacjenta, należy złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa we właściwej jednostce prokuratury oraz wypełnić niebieską kartę i przekazać ją odpowiedniej osobie w placówce medycznej. Na podjęcie tych działań nie jest konieczna zgoda pacjenta. Wypełnienie tego formularza zajmie Ci tylko około 5 minut. Tobie ułatwi leczenie pacjenta, a jemu może uratować zdrowie lub życie. Polska wersja językowa formularza EASI z procedurą oraz film instruktażowy powstały w ramach projektu Fundacji Projekt Starsi, realizowanego z dotacji programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy, finansowanego z funduszy EOG.